Jak guzik brązowy, jak sztandar pułkowy, katechizm na śmierć już zalany. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, o Panie. Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Zadaję pytanie, czy wrócę? Zadaję pytanie, odpowiedz mi na nie. Czy bliskich mi serc nie zasmucę? Cisza, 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 cisza. Ja cały skonany i mundur zbrukany, i orła przytulam do mej rany. Te myśli najszczersze niech zlecą jak wiersze, marzenia w Katyniu zabrane. Cisza, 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 cisza. I zrywam ten guzik z kieszeni munduru, zrywam ten sztandar mych marzeń i ściskam ten guzik na plaży munduru. On prawdę ci kiedyś pokaże. Więc wstań, orle, i leć, ptaku, przypomnij o grobie żołnierzy.
I wstań, orle, i leć, ptaku, przypomnij o tamtym Polaku. Cisza, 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 cisza.
Pakt Ribbentrop-Mołotow zawarty w Moskwie 23 sierpnia 1939 roku przesądzał o agresji niemieckiej i radzieckiej na Polskę. Przewidywał podział i likwidację naszej ojczyzny. Sowieci wzięli do niewoli ogromne ilości żołnierzy polskich. Decyzję o ich masowej eksterminacji podjęło Biuro Polityczne WKPB 5 marca 1940 roku. Jej wykonanie powierzono specjalnym grupom NKWD. Zbrodnia katyńska była elementem planu okupacyjnych władz zmierzającego do wyniszczenia elit II RP. Był to wyrok na wolną Polskę.
My, młodzi, nie potrafimy zrozumieć okrucieństwa wojny, uczymy się o niej na lekcji historii, lecz trudno nam sobie wyobrazić to, co przeżywali, idąc na pewną śmierć żołnierze, o czym myśleli zbrodniarze z najwyższych sowieckich władz, Stalin i Mołotow, którzy w późniejszym okresie uchodzili za naszych przyjaciół.
Dziś, 13 kwietnia, obchodzimy 85. rocznicę zbrodni katyńskiej. Rocznicę wymordowania przez NKWD na rozkaz Stalina ponad 21 tysięcy oficerów i podoficerów Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza, Policji Państwowej oraz Straży Granicznej i Więziennej.
Mieszkańcy Kresów Wschodnich byli najbardziej narażeni na represje okupantów. Sowieci postanowili zniszczyć nasz naród poprzez masowe wysiedlenia, zsyłki na Sybir, aresztowania, bestialskie tortury, egzekucje więźniów trwały jeszcze w trakcie wycofywania się Armii Czerwonej po 22 czerwca 1941 roku.
Powiedz mi, Boże, dlaczego ja nie znam ojca swojego? Czemu ta miłość ojcowska jest tak odległa i obca? A czy koniecznym to było, żeby rozdzierać na siłę, żeby trzyletnie dziecko wywozić na ziemię sowiecką? A jakież to wielkie przestępstwo zdołało popełnić maleństwo, że w zimnym wagonie wiezione w daleką, nieznaną stronę. A czy wy wiecie, rodacy, co wycierpieli Polacy? Jakiej zaznali przemocy, gdy ich wieziono wśród nocy? Ileż to obelg i ciosów, ile stracono tam osób, a ile głodu, cierpienia przeżyły polskie istnienia? Pamiętasz, Boże, jak my tam żyli? Jak my o skórkę chleba prosili? Jak dzieci polskie, choć takie małe, zamiast chlebusia trawę zjadały. O mój Ty Boże, Boże na niebie, jak nie dochodził nasz jęk do Ciebie. Brak nam odzieży, nie ma co jeść. Nas tam męczono, lat przeszło 6. Ty milczysz, Boże? Czemu? Daj mnie odpowiedź biednemu. Gdzie me dzieciństwo, radość, młode lata? W jakim to kraju zaginął tata? Co chwilę stawiam pytania nowe, a Chrystus nisko pochyla głowę. Wtem gdzieś z wysoka dochodzą słowa. Dziecino, łzy moje padają na Miednoje, bo tam w Miednoje przed laty dół wykopano dla taty. W tył głowy go postrzelono, ręce związano, płaszcz zarzucono. Pluto na niego kopano, ze mną czyniono to samo, a on w cierpieniu swej duszy przechodził straszne katusze. Modły do Boga wznosił, o życie dla dzieci prosił, prosił o siłę dla żony, o szczęście dla znajomych. Poświęcił swoje cierpienie na chwałę Polski, na jej zbawienie. I tam w tym twerze skrycie dla niej oddawał życie.
Obozy w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku były miejscem przetrzymywania około 14 700 polskich oficerów. Oprócz żołnierzy Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza więziono funkcjonariuszy Policji Państwowej, pracowników wywiadu i sądownictwa.
W obozie w Kozielsku, zlokalizowanym na terenie dawnego klasztoru, znajdowało się łącznie 4,5 tysiąca jeńców: oficerowie, profesorowie, lekarze, nauczyciele, literaci, dziennikarze, inżynierowie. W obozie w Starobielsku, na północ od Charkowa, przebywało blisko 4000 jeńców. Blisko połowę tej liczby stanowili oficerowie wzięci do niewoli po obronie Lwowa. Ponadto byli tam profesorowie, lekarze, prawnicy, nauczyciele, inżynierowie. Obóz w Ostaszkowie, na północny zachód od Moskwy, podobnie jak poprzednie, zlokalizowany był na terenach przyklasztornych. Uwięziono tu około 6,5 tysiąca jeńców, oficerów i podoficerów, duchownych, pracowników sądownictwa. Kwiat polskiej inteligencji w żołnierskich mundurach cierpiał głód, zimno, upokorzenia. Mieli tylko siebie, walczyli już nie orężem, lecz swoją silną wolą.
W kwietniu 1940 roku jeńcy zaczęli być wywożeni w nieznanych kierunkach. Strażnicy wmawiali im, że zostaną wypuszczeni na wolność. Wielu z utęsknieniem czekało na dzień, w którym ich nazwiska zostaną wywołane. W sercach zapalała się iskierka nadziei. Manipulacja władz sprawiała, że z uśmiechem na ustach wsiadali do pociągów, nieświadomi tego, co ich czeka. Wierzyli lub chcieli wierzyć w to, że wracają do domów. Tylko niewielkie ilości jeńców zostały wyłączone z transportów. Trafili oni do obozu w Griazowcu.
Wiosną 1940 roku funkcjonariusze NKWD zamordowali ponad 21 800 polskich jeńców wojennych, głównie oficerów. Stało się to w kilku miejscowościach na terenie dzisiejszej Rosji i Ukrainy, w Katyniu, Miednoje, Charkowie i innych miejscach kaźni. Jeńców z obozu w Kozielsku transportowano koleją do Gniezdowa pod Smoleńskiem, a stamtąd do Lasu Katyńskiego samochodami z zamalowanymi wapnem szybami. Willa NKWD była ostatnim punktem podróży. Na stację w Gniezdowie wracały już puste auta. W tym miejscu jasne dla wszystkich aresztowanych stało się to, w jakim celu ich przywieziono.
O Boże! Najpierw jechali długo, wieziono ich wiosenną szarugą. Ilu ich było? 2, 5, 8, 12 tysięcy. Pamiętamy ich zbrojnych i hojnych. Pamiętamy młodziutkich przed wojną. O Boże, nie myśleć więcej. Każdy dzień ma swoją pracę, a tamto nie powraca. A jednak o czym myślał, zanim umierał, za szeregiem walący się szereg? Będziemy kiedyś wiedzieli, skoro już wyszli spod ziemi. Ktoś ocalony cudem, ktoś schowany przypadkiem w rowie, straszliwą opowieść opowie. Czy szarpały ich ręce brudne? Czy poszli na rzeź bez oporu? Czy konali wiosennym wieczorem? Czy zabito ich w mroźne rano? O Boże, czy im się pożegnać dano? Czy do końca, aż kat wystrzelił, o niczym nie wiedzieli? Jeden był jedynak u matki, a drugi u ojca ostatni, a trzeci popełnił zbrodnię i jeszcze jej nie zamodlił. U czwartego synek i żona, piątemu wielkość sądzona. Jak to być może? A katów przecie także Pan Bóg stworzył. O Boże! Z tej wichury, co pali pół świata, stąp i zamieszkaj, błagam Ciebie, nie w dzieciach, nie w kwiatach, nie w czystych duszach, ani w jasnych wodach, ale w sercach katów.
Oprawcy krępowali drutem i sznurami ręce żołnierzy. Prowadzili ich na skraj dołu i oddawali śmiertelny strzał w tył głowy. Ci padali jeden na drugiego i jak zwierzęta przysypywani byli piaskiem bez pogrzebu, płaczu bliskich. Najprawdopodobniej wszystkich żołnierzy w Katyniu rozstrzeliwano nad otwartymi grobami. Więźniów Ostaszkowa i Starobielska rozstrzeliwano w katowniach więzienia NKWD w Twerze i Charkowie. I tak oto kwiat polskiej inteligencji, przyszłość narodu, zapłacił najwyższą cenę za walkę o wolność ojczyzny. Co czuli, gdy dowiedzieli się, że idą na pewną śmierć? Co czuli, widząc, jak współtowarzysze padają do dołu? Mogli myśleć o tych, których pozostawiają, i o tych, którym przyjdzie żyć po ich odejściu. Może zastanawiali się, czy ich walka miała jakikolwiek sens.
Kiedy 13 kwietnia 1943 roku Niemcy ogłosili, że w lasku pod wsią Katyń niedaleko Smoleńska wojska niemieckie odkryły masowe groby oficerów polskich wziętych do niewoli przez Sowietów jesienią 1939 roku, początkowo nikt nie uwierzył. W okupowanej Polsce przypuszczano, że to nowe kłamstwo propagandy Goebbelsa. Gdy jednak zaczęto publikować zdjęcia odkrytych grobów z tysiącami ciał równo ułożonych jedno obok drugiego, ludzi z rękoma spiętymi drutem kolczastym, zamordowanych strzałem w tył głowy. Kiedy zaczęto publikować nazwiska tych, którzy znaleźli się w sowieckiej niewoli i nagle wiosną 1940 roku zaprzestali korespondencji z rodzinami. Kiedy dowództwo polskich sił zbrojnych na Zachodzie zaczęło dochodzić, że zamordowani to oficerowie, których nadaremnie poszukiwano na bezkresnych przestrzeniach sowieckiego imperium, by powołać ich do służby pozbawionej kadr oficerskich armii generała Władysława Andersa, bolesna prawda dotarła świadomości Polaków.
24 stycznia 1944 rok. Sowiecka komisja Nikołaja Burdenki przeprowadziła badania ekshumanizowanych ciał. Do składu komisji nie powołano żadnego Polaka, nawet komunistów ze Związku Patriotów Polskich. Ogłoszono komunikat, z którego wyniknęło, jakoby śmierć jeńców Kozielska dokonana została w 1941 roku po wkroczeniu na te tereny armii niemieckiej. Propaganda sowiecka sprawiła, że wielu Polaków uwierzyło, że to hitlerowcy dokonali mordu w Katyńcu. Stali się oni wykonawcami planu, który miał na celu zmycie winy z NKWD. Władze sowieckie i ich pomocnicy. Propagandyści PRL-u robili wszystko, aby zatuszować ślady i wskazać na Niemców jako winnych tej zbrodni. W podręcznikach szkolnych do 1989 roku nie było informacji o zbrodni katyńskiej.
Prawda o Katyniu wyeliminowana ze szkół i książek Polski Ludowej. Po II wojnie światowej przetrwała jednak w pamięci społeczeństwa. Przemycano też książki o Katyniu z Zachodu. Rodzice, ucząc dzieci prawdy, pragnęli, aby te przekazywały pamięć o ofiarach Golgoty Wschodu dalszym pokoleniom. Nasi ojcowie i matki w imię prawdy, wolności słowa czcili pamięć o pomordowanych w Katyniu.
Mimo zakazów i gróźb robili wszystko, aby władze sowieckie przyznały się do dokonania masowego mordu. Dopiero 13 kwietnia 1990 roku, po pół wieku od dokonania tej straszliwej zbrodni, Związek Radziecki oficjalnie przyznał się do jej popełnienia.
Dziś, kiedy żyjemy w wolnej Polsce, mamy obowiązek pamiętać, obowiązek wobec tych, którzy oddali życie nie w walce, lecz zamordowani podstępnie tylko dlatego, że byli Polakami, oficerami, elitą narodu.
Pamięć o Katyniu to nie tylko wspomnienie tragicznej historii. To apel do nas, młodych, byśmy nie pozwolili na zakłamywanie prawdy, byśmy szanowali wolność, o którą oni zapłacili najwyższą cenę i byśmy byli godni ich ofiary. Niech każda rocznica będzie nie tylko chwilą zadumy, ale także zobowiązaniem. Zobowiązaniem do budowania przyszłości opartej na prawdzie, sprawiedliwości i szacunku dla człowieka.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Wiedz niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż, bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las, nadzieja. Wolność to skrzypce, z których dźwięków cud potrafi wyczarować mistrza trud. Lecz kiedy zagra na nich słaby gracz, to słychać będzie tylko pisk, zgrzyt, płacz. Bo wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Wolność to wśród życia gór i chmur, poprzez każdy bór i mur znać przejście.
Wolność lśni wśród gałęzi wielkich drzew, które pną się w słońce każda w swoją stronę. Wolność brzmi jak radosny ludzi śmiech, którzy wolność swą zdobyli na obronę. Zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania. Wolność to także i odporność serc, by na złą drogę nie próbować zejść. Bo są i tacy, którzy w wolności cud potrafią wmieszać swoich sprawek brud, a wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych słów, to wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł w niebie się wzbudzić.